Z tej strony Roksana i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, ze mną jest moja BFF.
Jo, siemanko!
Siema, siema, siema. To zaczynamy dzisiaj, gram w takie zimowe obby. I tutaj możemy sobie różne tutaj rzeczy wyprawiać, się śmiać.
Ja chcę bałwana! Ja chcę bałwana ulepić takiego wielkiego.
O, takiego, no to musisz się postarać, wiesz?
Nie muszę. Muszę go załatwić.
A i oczywiście tutaj macie, wam pokazałam mój nick, znaczy nick mojej BFF, a mój jest, oj, gdzie jestem?
Zadzwonię po niego.
A mój jest taki. Proszę.
Idziemy. Laski cukrowe, mniam.
Niam, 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 niam.
Idziemy.
O ja.
To była dziwna piosenka. A jak ty zdążyłaś? Ach!
Ja. Jak głośno ty masz te dźwięki. A!
Nie, muszę sobie przyciszyć.
To przycisk, bo masz głośno.
Dobra.
I widzów to rozprasza. A to ma być takie luźny odcinek, luźny odcinek. Chodź.
Dobra. Chodźmy.
Ty, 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 ty.
To, a nie.
A ja dobrze zgadłam.
Teraz ty wybieraj. O, dobrze. A niebieski to jest fajniejszy kolor.
No, racja.
Ej, ja mam fajny plan.
Jaki?
Nie możemy dotykać białego challenge.
Nie, to będzie za trudne.
Albo dobra, nie, no bo tutaj już jest biały i byśmy dotknęli.
Nie możemy dotykać koloru na przykład zielonego. Ła!
Dobra, to dawaj. O kurde. Dobra, nie dotknęłam. <laughs>
Dobra, ja nie wiem, czy dotknęłam, ale chyba nie. No nie, dotknęłam, muszę za to spaść. To będzie kara, muszę za to spaść.
Tak, będą takie kary.
La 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 la. A, to znika!
A, ja też w ogóle dotknęłam, to ja muszę też spać, bo dotknęłam teraz. Bo ja w ogóle nie miałam checkpointu.
Ha! O nie.
O, o! O nie, dotknęłam z ciebie, muszę spaść.
O, dobra. Ja też dotknęłam.
A co to? Dobra.
Hop! Dobra, nie dotknęłam.
Dobra. Ja też. Ej, to jest najgorsze.
Dotknęłam, no nie.
Dotknęłam? Czy nie, dobra, dotknęłam chyba. Ale mogę spaść.
Pa, para, pa, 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 para, pa, pa, pa. No nie.
Jest! Dobra, nie dotknęłam w ogóle tego koloru zielonego.
Hop! No nie. Hop! <laughs> Dobra.
Chyba raczej nie dotknęłaś.
No chyba nie. No dotknęłam, no!
Ja nie, ja skaczę. Widzisz? Ja na stop trzymam spację.
Dobra.
Ale przecież ciebie dotknęłam, to muszę skoczyć. I ja w ogóle przegrałam dawno, bo ja mam zieloną koszulkę.
Yeah. To śmiesznie.
No. Bardzo śmiesznie, ale dobra, moja koszulka się nie wlicza. Ej! <laughs> Ej, bo myślałam, że to nie znikają schody. Dotknęłam, muszę spaść za karę.
Dobra, nie róbmy tego challenge'u, bo to jest za trudne.
No.
Ej, zabrałaś mi.
Wiem. Na Liliana. Mary.
O,
Ja. Ale okej. Czemu mnie nie zabiło, jak ja... A okej. Dobra, już rozumiem.
Poczekaj.
Mamy na może czasami się nie odzywać, ale to spoko. To idziemy, idziemy. Oj, chyba, a nie. Myślałam, że spadłaś. A, to trzeba je omijać. Takie 180. Hop, hop. No, o, bardzo fajnie.
Ja trochę nie będę się odzywać, bo następnie przychodzi brat.
A, okej. To nie wnikajcie, że cały czas nie będzie się trochę odzywać, ale tak to będzie okej.
Tak.
Nie! <laughs> Zabrałaś mi.
Znowu się zapatrzyłam na ciebie.
Ja nagrywam. O nie, zabrałaś mi.
Wiem, ale nie chciałam.
No kurde. A to znika!
<laughs> A to zabija.
O nie. Dobra, to przechodzimy dalej.
Ma mało bardzo HP.
Ja mam dużo.
A ja nie. Dawaj, dawaj, chodź. Nie wiem, o co chodzi w tej kuli. Close.
A kuku.
Tu, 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 tu.
Dobra.
A! Ej, my jesteśmy na 45.
Ej, ja w ogóle nie zwróciłam na to uwagi. Ja nie zwróciłam uwagi na to.
Chodź.
Aha.
Aha.
Ojejku. A i w ogóle możecie wpadać na Kai konto, bo nagraliśmy tam odcinek.
Tak, ale ja nie wiem, czy mnie będzie tam słychać.
No, ja oglądałam na maksa.
Bo mam bardzo cichy głos.
O, to ja myślałam, że to znika ja. Ale nie.
Czekaj na mnie. Janko.
Jestem twoją bfy. Za areszt.
Dobra. O co tu chodzi? Ło!
Ła. Ła. Ła.
O, fajnie, będziemy mieć karuzelę. Whee! Fajna, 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 już nie fajna.
O nie. <laughs> Już dziwno.
Hop. O nie, uwaga!
Hop.
A.
Hop.
Ej, ja myślałam, że to będzie szybsze. A ty?
Te ja myślałam trochę inaczej. <laughs> Ale okej. Dobra. Przechodzimy. Ej, w ogóle jakie to długie te obby.
Jezu!
No. Dobra, przechodzimy.
Ej, wiesz, że tego tam nie... Uważaj, znika chyba. No.
No czemu?
<laughs> A ty, ja se idę, a ty tam skaczesz z tyłu.
No czemu? Pomocy!
Dobra, przepraszam za tamto, ale to tamten. Teraz nagrywamy dalej. Ale w ogóle te obby jest bardzo długie.
A ja nawet nie wiem, kiedy jest koniec.
Jezu, ja sama nie wiem, kiedy jest koniec.
Przecież to jest jakieś 81 niby ten checkpointów.
Ja nie wiem w ogóle, kiedy jest koniec. Kiedy jest meta.
Ja na jakimś stówie pewnie.
Ktoś jest na 82.
No.
Ale to jakaś osoba dziwna.
Czekajcie.
Okej, to ona coś tam, coś tam. A my idziemy do góry. Góra. Ła. Skaczemy tak, skaczemy. Skaczemy tak, skaczemy tak. Teraz razem. 3, 2, 1.
Dobra, już.
Uuu, no, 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 no.
Nie. Dawaj. Jesteśmy równo. Prawie równo. Dobra, jesteśmy równo.
O, laski.
Ja kocham laski, bo ja mam laski.
Aha.
Ej, a co to? A, myślałam, że to będzie nas ciągnąć.
Też tak <laughs> myślałam.
Ja lubię tak, jak to mnie ciągnie.
O.
Dobra.
Kolejne.
Hop.
Hopa, hopa, hopa.
Ciekawe, za ile tego będzie koniec. Oj.
No, o, już chyba będzie koniec niedługo. Co ja zrobiłam?
Nie wiem, ile to jest checkpointów.
Checkpointów ktoś jest na 88.
Już 89.
8, 9.
Mi się wydaje, że to jest jakieś stuwa.
Stówkę, też tak myślę. O, ja już myślałam, że spadnę.
Bo już ktoś jest na 90.
No, coś tak myślę już, że...
Albo będzie więcej.
Ej. A, czemu?
Jeju! <laughs> Nie no, nie mogę.
A, to jest taki przeskok.
A ja <laughs> chcę normalnie. A!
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 A! <laughs> O ja.
A!
Oj, przepraszam za głosy Messengera, ale to...
To nie nasza wina.
Czekajcie, zastopujemy na chwilkę. Czekajcie, bo tutaj napiszą.
Czekajcie.
Okej, teraz idziemy dalej, chodź. Ja już myślałam, że spadnę, już się bym zdenerwowała. Ktoś na 99. Oj, spadłaś. To poczekamy na BFF. Uuu, co to jest? O Jezu, za 200 to nie.
Ej, patrzcie, może spadniemy tam na dół. Patrzcie.
Dobra.
Spadniemy tam na dół, na ten przyspieszacz. O nie.
<laughs> Ale fajnie.
Przepraszam was do...
Uuu.
Dobra, przepraszam.
Bo ten się gościu nie rusza.
Przepraszam bardzo za messengery, ale ja naprawdę nie mogę tego ich ogarnąć i ich uciszyć. Wiem, że w każdym filmie tak było, że cały czas mi pisali, no ale cóż, no to nie moja wina.
Ej, bo to jest na stówie i chyba to już będzie wtedy koniec, jak będziemy na stówie.
Jejku, przepraszam was za messengery, ale to nie moja wina, że mi tak piszą. Sakra to jest.
Też nie moja była kiedy, nie wiem, bo niektóre mi czasem przychodzą jakieś takie Kaja, coś tam ma świetne pomysły, coś tam.
A, takie inne rzeczy.
Gdzie ty?
No czemu ja spadłam, jak to mnie jakoś obtknęło? Co to było?
Ej, bo ty jesteś dalej niż ja, bo ja myślałam, że ty jesteś gdzieś indziej. Ej, bo ja nie mogę wziąć tego checkpointu.
Ej, to jest faktycznie to jest chyba stuwa, czekaj. Tak, bo tam jest chyba meta.
No, bo ten gościu w ogóle jest jeszcze... Tak, ona już ma... Ja nie mogę wziąć... Ale na przez tą babę.
Oj, bo ciebie zacięło przed chwilą.
Tą trzyna. Ej, bo ciebie zacięło.
Jak to?
Ej, gdzie ty? No, bo mnie zacina dużo.
Właśnie mnie też. O, tam jest meta!
Jak to tam?
Meta tam jest chyba.
Dawaj, idziemy.
Szybko, nie poddajemy się.
Właśnie, może to skończymy na twoim filmiku. Na jednym.
No właśnie. O, u góry jest chyba meta.
Nie wiem. Może i tak, ale... Bo my jesteśmy na 90.
Pierwszym.
No.
<laughs> Jak ja to powiedziałem? Ja takim... Ty mówisz 90, a ja pierwszym.
Ej.
O nie, muszę na chwilę poczekać.
Dawaj, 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 dawaj. Skacz, skacz.
Hopa! A!
Ej.
<laughs> Co ja zrobiłam? Dobra, nie.
Dobra, ja idę do ciebie.
Nie, bo spadniesz.
Chodź.
La, la.
Nie, nie.
No co ty robisz?
<laughs> Jest, jesteś.
Czemu to jest takie długie? Jejku, no.
Nie wiem.
A faktycznie chyba tam jest blisko metę. O nie. Aaaa! Dobra.
Jesteś wszędzie, to wtedy nic nie widzisz. Ej, nie mogę wziąć tego checkpointu.
No bo wzięłaś.
Ej, dawaj, bo jak nas goni babka. Szybko.
Nie może?
Powiedzcie, że tego nie widzieliście. To jest głupie.
Co ty?
Ja jestem na kwadratach.
Dobra. Jeżeli chcecie wpadnąć na nasze like, to ja wam powiem, jak się nazywam. Czekaj, jak ja wtedy się nazywam? I pamiętasz moją nazwę?
Kaczusia Tosia. I serduszko na końcu.
A ty miałaś Wika i Kaczusia.
Ja Wika i Kaczusia, ale z dużej W.
To jest na like.
Wika i Kaczusia.
No ja miałam Kaczusia.
I ja mam taką tapetę kaczuszki.
Oczywiście wpadajcie na nasz like.
Jeżeli macie oczywiście.
No właśnie. O nie!
Ła! O, tu znika! Pomocy!
O! Dawaj, chodź, idziemy razem.
O! Meta!
Tym, tym, tym.
Winner! Ja.
Wygraliśmy! Hurra!
A co to? O!
I lecimy. Ja lecę do bałwana.
Łocie!
Gdzie jest bałwan?
Ja chcę do bałwana. Bałwan.
Dobra, widzę go. Widzę go. Cześć, bałwaniku. Jesteś moim wymarzonym gościem w tym filmiku.
Ej, stoję na nim!
O nie, wyrzuciło mnie!
Tak? O ja, o ja.
Tak. Sorry was, ale mnie wyrzuciło, nie wiem z jakiego powodu.
Gdzie ja jestem? Moja! Wywaliło moją BFF.
To się z wami nie w tym, tylko muszę wam powiedzieć to, no jak widzicie, wywaliło mnie.
No trudno, to tak na niby tu jest koło mnie moja BFF. Jeśli wam się podobało, dajcie łapeczki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście i wpadajcie na kanał mojej BFF. Papatki!
Pa! I oczywiście nie oglądajcie nigdy do połowy jej filmików, ani moich.
Nigdy, pa pa!
Pa!